Fani zespołu Depeche Mode są w Polsce bardzo dobrze zorganizowani. Także w Częstochowie, gdzie od lat dziewięćdziesiątych działa fanklub tego zespołu. Ten rok jest jednak szczególny, a to za sprawą jubileuszu, który właśnie obchodzi ta subkultura.
W tym roku, w dwa tysiące dwudziestym piątym, obchodzimy czterdziestolecie subkultury fanów Depeche Mode i taka grupa kilkunastu osób ze wszystkich jakby ośrodków fanowskich z Polski z-, zebrała się i zorganizowaliśmy właśnie takie imprezy w Polsce. Kulminacją będzie konferencja naukowa, która odbędzie się dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego października na Wyższej Szkole Gospodarki w Bydgoszczy. No i wszystkie imprezy organizowane w tym roku przez fankluby są w ramach właśnie tej, tej akcji D M czterdzieści kropka P L.
Dla nas oczywiście najważniejsza jest impreza, która odbędzie się dwudziestego drugiego marca w Częstochowie, na którą zaprasza założyciel miejscowego fanklubu Depeche Mode Tomasz Szczerba.
W imieniu fanklubu częstochowskiego, jak i swoim, chciałbym zaprosić Państwa na najbliższą imprezę dwudziestego drugiego marca do klubu muzycznego Muzyczna Meta na ulicy Jasnogórskiej. Tam będziemy bawić się przy muzyce Depeche Mode oczywiście.